Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale beautylokum, z tej strony Edyta. Moi drodzy, obiecałam Wam jeszcze na majówkę e, przegląd katalogu i Focusa majowego, no więc jestem. Zostało jeszcze kilka godzin niedzielnej e, majówki, więc mam nadzieję, że wygospodarujecie te kilka minut właśnie na obejrzenie tego mojego filmiku. Ewentualnie zapraszam Was oczywiście jeszcze w ciągu tygodnia, jak najbardziej, e, na oglądanie. Dobrze, tradycyjnie słuchajcie, bluzeczka Sinsaya, mam z tym sklepem współpracę, więc jeżeli byście szukali, szukały wygodnej bluzeczki, takiego t-shirta właśnie z aplikacją, z nadrukiem, to link do, do tego produktu zostawię Wam w opisie. Dobrze, no to przechodzimy szybciutko już do przeglądu. Na okładce nowość majowa, nowe trio zapachowe. Wy już bardzo dobrze wiecie, o co chodzi, o które chodzi. Ja już troszeczkę też o nich mówiłam w poprzednich filmikach. No a teraz czas, czas na pokazanie tego w katalogu, tak? Bo wcześniej już miałyśmy te produkty z Focusa, te dziewczyny, które mają konto w klubie Avon, oczywiście mogły sobie kupić przedpremierowo i tak na pewno większość z Was zrobiła, bo, bo wiem, że już macie te zapachy u siebie. Dajcie znać oczywiście, czy Wam się podobają, który najbardziej. Ja co prawda już mam tylko dwa. Jeden już poszedł do mojej koleżanki, której się najbardziej właśnie spodobał. Myślałam, że najbardziej będzie się właśnie podobała ta brzoskwinia z czerwonym pieprzem, która jest na stronie piątej. Natomiast yy, najbardziej, najwięcej zamówień mam na inny zapach, ale to zaraz zobaczycie na który. Dobrze, mnie osobiście najbardziej właśnie przypadł do gustu ten brzoskwinia i czerwony pieprz, bo jest fajny, delikatny, taki mięsisty, czuć tam taki, wiecie, e, świeżo wyciśnięty sok z cytryn, nie z cytryny, z brzoskwini, zapach kremowy, delikatnie troszeczkę otulający, ale z takim zadziorem właśnie tego czerwonego pieprzu wirującego gdzieś w nozdrzach. Więc mnie on najbardziej odpowiada. Teraz właśnie na wiosnę, na lato. Dla mnie ten jest idealny. Oczywiście teraz, słuchajcie, w maju możecie sobie do nich dobrać też żele, tak? I teraz jest taka promocja, że przy zakupie któregoś z tych mm, perfum y, możemy sobie kupić żel za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast na stronie setnej, jakbyście chciały tylko i wyłącznie kupić i wypróbować sobie żel, to możecie też je kupić same, y, ale już w wyższej cenie. One kosztują wtedy dwadzieścia złotych bez grosza. O, na stronie setnej widzicie, macie też te żele mm, dostępne. Natomiast jeżeli kupujecie sobie perfumy, to warto właśnie dobrać sobie jeszcze żel w niższej cenie. Te żele, słuchajcie, są, mają sto pięćdziesiąt mililitrów, czyli do podręcznego bagażu nam nie wejdą. Natomiast jeżeli chodzi o, chodzi o samolot oczywiście do podręcznego. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o w ogóle wyjazdy, walizkę, to myślę, że fajnie sobie zakupić taki żel, bo on będzie zajmował o wiele, wiele mniej miejsca niż taka, wiecie, duża butla czterysta mililitrów, tak? Jakbyśmy miały ze sobą to ciągnąć. Jest lekki, poręczny, dosyć też wydaje się gęsty, zobaczcie. Wydaje mi się gęsty. Jeszcze ich nie używałam, powiem Wam szczerze, ale naprawdę jak tutaj do góry nogami postawimy, to wydają się bardzo gęste, więc wydajne również. Więc myślę, że na taki rodzinny wypad, słuchajcie, na kilka dni, yy, czy na majówkę, tak jak teraz była, czy, czy, czy nawet wakacje, to taki żel, myślę, swobodnie wystarczy dla nas wszystkich, dla, dla czterech osób. Więc tak, mój ulubieniec to brzoskwinia yy, z pieprzem. Fajna, ona jest taka kremowa, taka yy, bardzo pozytywna, yy, energetyczna. To mi się najbardziej podoba, ale moim klientkom najbardziej spodobała się właśnie tuberoza z czekoladą, która jest na stronie siódmej. E, bardzo się zdziwiłam, bo myślałam, że właśnie ta brzoskwinia będzie się najbardziej podobała, a klientkom e, właśnie te połączenie tej elegancji tuberozy, to jest taki bardzo szlachetny biały kwiat, e, połączony z czekoladą. Dosyć słodkawy zapach, ale nie przesłodzony, wyważony, bo tam tej delikatności i takiej elegancji daje właśnie tuberoza. Ym, I do tego oczywiście też jest już y, zakupiony ode mnie żel, więc Wam nie pokażę tego żelu tutaj fizycznie, jak on wygląda. E, mam też kolejne zamówienia właśnie na tą tuberozę z czekoladą. E, dajcie znać, który Wam się najbardziej zapach podoba, bo jestem bardzo ciekawa. No i jeszcze został nam babu, Bambuzi Cocktail, e, strona dziewiąta. No to jest taki, słuchajcie, już powiedziałabym unisex. Możecie sobie nawet wziąć ze swoim facetem jedne perfumy e, do, do bagażu, czy nawet na półkę postawić, bo on będzie zarówno fajnie pachniał na mężczyźnie, jak i na kobiecie. Tak wygląda. Jest bardzo świeży, jest, nie ma tam nic słodkiego, nic takiego, wiecie, mm, który by jednoznacznie stwierdził, że to jest zapach tylko i wyłącznie dla kobiet. Właśnie nie. Mogą się nim pryskać zarówno mężczyźni i kobiecie, kobiety. Typowy unisex. Świeżutki. E, tutaj ja czuję właśnie takie nuty alkoholowe e, pochodzące z ginu. E, oczywiście ginu tam nie ma w środku, natomiast e, ten zapach pochodzi z nasion jałowca, który jest też mm, potrzebny do produkcji ginu właśnie. Dlatego mam takie wrażenie, że czuję tam alkohol. Ale naprawdę fajny, świeży dla tych kobiet, które też lubią pachnieć nieraz tak męsko, lubią też żele męskie. Nie, nie powiem, że to jest typowo jakiś męski zapach, nie, bo ja też się z nim fajnie czuję. Tam jest, ja czuję też jakieś e, coś takiego bardzo orzeźwiającego, tak jak cytryna. O, nawet tutaj jest tak jakby, jakby cytryna była, czy limonka. E, natomiast tak, bambus, taki, taki trochę zapach mm, szampana, ale nie słodkiego, tylko wytrawnego bardzo szampana. Właśnie tak jakieś bąbelki czuję tutaj. No więc tak przedstawiam ten, przedstawiam ten zapach. Naprawdę i fajny jest, bardzo taki orzeźwiający. Naprawdę, jak sobie go spróbujecie, czy z próbki, czy, czy ktoś Wam tutaj da psiknąć, poczekajcie chwilę, niech ten, dajcie temu zapachowi się fajnie rozejść, molekułom i wtedy wąchajcie. Naprawdę fajny. Na wiosnę, na lato, na takie upalne lato, żeby sobie dodać właśnie takiej świeżości, to, to ten właśnie bym wybrała. No i do kompletu jest właśnie żel, tak samo, zobaczcie, wydaje się na gęsty. Widzicie to, jak ta kropla powietrza idzie wolno? Tak, widocznie musi być fajny, gęsty. A czekajcie, zobaczymy ten. Mhm, tak, jest rzeczywiście wyczuwalny ten sam, ta sama nuta zapachowa. Więc no naprawdę ciekawe, fajne propozycje. Dobrze. Kochani, kolejna y, s-, strona to może nie nowość, ale zwróćcie uwagę na bardzo fajne promocje od strony szesnastej i siedemnastej, gdzie mamy męs-, damskie zapachy. Jest ich sporo naprawdę. Do tego możemy sobie tą promocję włączyć razem z zapachami męskimi ze strony osiemnastej i dziewiętnastej i za dwa zapachy zapłacimy po pięćdziesiąt złotych, tak? Kupując dwa. Czyli czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Jeżeli jedną sztukę, to wtedy będą kosztowały sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc warto sobie pomiksować, znaleźć któryś swój ulubiony, ewentualnie kupić damski plus męski, e, lub dwa takie same. Jak chcecie, to jest dowolny miks. I od tego jeszcze oczywiście macie rabat, więc, e, wyjdzie fajna dosyć cena. A naprawdę jest duży wybór, bo jest i Aspire, i Perceive Man, i, i dwa mm, Full Speedy, Surfer i Electric i Elite Gentleman, trzy, trzy wersje, a tutaj z Damskich mamy Incandessence, mamy Incandessence Summer Glow teraz na wakacje, jak znalazł, na, na, mm, na wiosnę. Motylka mamy, tak jak ja mówię właśnie <laughs> o nim, motylek. Perceive Dew zielony. Mamy też Cherish, co, co, co rzadziej już ja teraz pokazuję w katalogach i w Confidence. Naprawdę fajnie dużo możemy sobie poszaleć, <clears throat> powybierać, więc dwa wyjdzie nam y, o wiele taniej wybierając. Dobrze. Kochani, ja bardzo mało mówię może o, o makijażu w moich przeglądach czy, czy w moich zakupach, bo naprawdę makijażu zużywam bardzo mało. E, to ja tak właśnie do filmiku maluję usta, <laughs> słuchajcie. I tak teraz mi się przypomniało, że właśnie mam jedno z takich, no dosyć takich nowości mm, świeżych, że tak powiem. Jest to precyzyjna szminka dziesięć godzin. Myślę, że Wam jej nie pokazywałam, a mam ją teraz u siebie na ustach. Fajny kolor, taki wiecie, delikatnie nude, ale wpadający w brudny róż. Tak teraz patrzę sobie na kamerę. Już Wam powiem, co to jest. To są właśnie te Lip Stylo. One mm, mają dziesięć do dziesięciu godzin trwałości. E, tak wyglądają. W takim sztyfciku są i wysuwane. O. Tak? Fajne, lubię takie zimne, brudne róże. O, o, tyle jest tej szminki. Więc mówię, dobra, zacznę, w sumie już ich mam nawet kilka kolorów w domu i mówię, zacznę je w końcu zużywać, przynajmniej na filmiki, <laughs> żeby nie leżały w takich, wiecie, czeluściach, odmętach gdzieś szafy, więc je wyjęłam. I teraz ja mam tak, blusz Courage, słuchajcie, gdzie to jest ten blusz Courage? To jest na stronie trzydziestej pierwszej i to jest drugi od góry kolorek, o, tutaj w tym miejscu. Tak, to jest ten blusz Courage. Wiem, że jeszcze mam chyba ze dwa inne kolory. Ym, I teraz tak, pomalowałam niedawno usta i zobaczcie, wzięłam i nic się nie odbija. Także ona jest fajna, trwała, nie będzie Wam się odbijała na szklankach, kieliszkach, a nie jest też taka mocno zastygająca. Także fajnie naprawdę się nosi, lekka i kolory ma też ciekawe. I ona jest typowo matowa. Mnie się bardzo ona podoba, fajna jest. Czyli o, tak wygląda w opakowaniu. No bo to jest też, wiecie, yy, to jest Power Stay seria, więc to są, to już są trwałe kosmetyki bardzo. Dobrze, moi kochani, trzydziesta druga strona, aha właśnie, nowość, słuchajcie, wychodzi też e, podkład ten trzy w jednym, tak, on się tak chyba nazywa Make Up and Care, e, w wersji matującej. I będziecie się ze mnie śmiać, bo ja akurat jeszcze tej matującej żadnej nie mam wersji, natomiast ja dopiero zaczęłam używać, może <laughs> kilka dni temu otworzyłam sobie e, tą wersję rozświetlającą, która jest na drugiej stronie, trzydziesta czwarta.
Tak, mówię tu już o nowości, a tak naprawdę wyciągnęłam dopiero teraz podkład ten, który wszedł jakieś dwa trzy lata temu do sprzedaży, nie wiem, nie pamiętam już, no ze trzy lata chyba on temu wszedł, tak, ten serum. I akurat mam go też na filmiku, zobaczcie, też bardzo fajnie wygląda, jest leciutki. Ja mam akurat kolor Natural Beige. Teraz to już, nie, też są tutaj napisy, słuchajcie, kolorów, ale też i numerki na trzydziestej czwartej stronie. Nie wiem, czy ja już mam tą, no, a ja mam w ogóle jeszcze tą starą wersję, zobaczcie. Ona teraz przecież przeszła lifting, yy, to, to opakowanie. A ja jeszcze tą starą wyciągnęłam, wiecie, pierwszą przedpotopową yy, sprzed trzech lat. No ale cóż, dobra, to też będę miała na kilka lat pewnie to, tą tubeczkę. Więc wersję matową zacznę pewnie po pięćdziesiątce testować. Dobra, ale cóż, ja tak po prostu nie, nie używam regularnie podkładu, więc yy, no tak mi schodzi. Ale to dobrze, nie wydaję aż tyle kasy na kosmetyki kolorowe. No o pielęgnacyjnych nie będę już wspominała. Dobra. Yy, więc to jest to, co, to, co ja mam teraz na, na buzi, chociaż też już mam opaloną twarz i trochę mi się szyja odznacza, ale, ale no cóż, opaliłam twarz, szyja jest jeszcze trochę bledsza, muszę ją po prostu do słońca wystawić bardziej. I tak wygląda może jakby była, jakby był za ciemny trochę ten podkład, ale nie, on jest ok, bo on jest naturalny beż, to jest dla mnie ok. Wyjdzie też nowość, bardzo fajna paletka, zobaczcie, na obrazku wygląda fajnie, widziałam też mojej koleżanki em, makijaż y, przy użyciu tej palety, bardzo fajnie wygląda. Kusi mnie, ale wiecie, moje te paletki u mnie będą leżały lata, la, latami, więc nie wiem, zobaczymy, czy ją kupię, czy nie, czy się skuszę, ale w ogóle cieni do oczu to kompletnie nie używam, więc no szkoda mi po prostu, żeby to leżało. Mhm. Nowością jest też Imari, ale o Imari chy- chyba już mówiłam. Z dziewięćdziesiątej trzeciej strony. dziewięćdziesiąta trzecia. Imari, ale też jeszcze jako nowość jest pokazana. E, cudowny zapach, zobaczcie, już mam no mniej niż połowę chyba go tutaj zostało. E, cudowny, delikatny, zwiewny, e, romantyczny zapach, ale jest też trwały, wiecie, bo mimo że tutaj jest limonka, e, czyli taka bardzo rzeźwiający, bardzo rzeźwiający składnik perfum, to też one są podane na podstawie na bursztynie, więc on ym, przedłuża jakby trwałość tych perfum, więc one nie są takie lekkie, ulotne zaraz, tak, że po chwili ich nie czuć, ale delikatny ogonek się za nimi ciągnie. E, ale jest bardzo świeżutki, w ogóle do Imari niepodobny.
E, bo wiecie, pamiętamy Imari jak takie em, mocne, e, szyprowe perfumy, tak jak Queen, jak Gorset, e, a teraz ta Naturel i, i to naprawdę bardzo fajne, delikatne zapachy. Tutaj słuchajcie, co tu jest takiego szczególnego w tym Imari Free? E, jest tutaj wyciąg z alg. One się nazywają jakoś, ja Wam powiem. Hmm. Laminaria, algi laminaria. Wiecie co, no jeszcze nigdy nie miałam perfum, gdzie składnikiem są algi. <laughs> A tutaj właśnie to jest. Dlatego takie świeżutkie, fajne, plus ta limonka, tak? Bo nawet nie cytryna chyba, tylko limonka. A i oczywiście olejek z włoskiej bergamotki, czyli jest tutaj troszeczkę kwiatu też, są kwiatowe. E, możecie też je sobie kupić, słuchajcie, same, ale też w zestawie razem z balsamem perfumowanym i kuleczką pod pachy. Balsam już, już gdzieś rozdałam, natomiast została mi jeszcze kuleczka. Tak wyglądają fajnie, bardzo wesoło, fajny turkusowy kolor, podoba mi się. Dobrze. Co my tu mamy teraz? Tak patrzę, spisałam sobie, o czym mówić. Aha, też jakbyście jeszcze nie wiedziały, nie miały może katalogu majowego, to seria Clear Skin zmienia swoje, swoją szatę graficzną. Zobaczcie, jest taka fajniejsza, młodzieżowa, świeższa, mm, odświeżona, też przyciąga uwagę. No i właśnie ja mam, słuchajcie, jeden produkt z tej serii. Akurat zamówiła moja klientka i już przyszedł mi właśnie teraz w, tej, w tym nowym opakowaniu zliftingowanym. To jest ten tonik na, przeciwko porom, tak? Z czym on jest tutaj z ekstraktem z rumianku i mm, aloesu. O, i to jest ten. Chciałam Wam właśnie pokazać. I zaraz ląduję do niej z powrotem do paczki. Dobrze, moi drodzy, w Focusie, jak te klubowiczki, które mają konto w klubie Avon, a wiecie jak się zapisać do klubu Avon, to nic nie kosztuje, <laughs> do, tworzycie sobie konto tak jak w każdej innej drogerii internetowej i kupujecie po prostu produkty prosto z fabryki do Was do domku, bez pośrednictwa konsultantek, czyli, czyli nawet jak jesteście klubowiczkami, to również dostajecie właśnie Focus. I w Focusie, jak to właśnie nowości są przedstawione z kolejnych kampanii, pokazany jest krem, słuchajcie, nowy Anew na dzień. Anew ten właśnie Skin Renewal.
To będzie właśnie ten krem z niacynamidem, słuchajcie, z S P F-em piętnaście. Do tej pory miałyśmy taki krem na dzień i na noc, taki uniwersalny w słoiczku, natomiast teraz wychodzi konkretnie na dzień i my już sobie możemy go z Focusa zamówić, natomiast nasze klientki mogą sobie już, czy my też, zamawiać próbeczki ze strony sto siedemnastej. Więc o właśnie, o tym mówię, o tym uniwersalnym, ja go bardzo lubię. Też już ze, dwie, ze dwa opakowania tego kremu poszły i właśnie on jest tutaj zaanonsowany, tak, że będzie w kolejnych mm, katalogach. Nie wiem, czy już za miesiąc? Pewnie tak, pewnie już za miesiąc. Ale my jako klubowiczki już możecie, możemy sobie kupić, ewentualnie w zestawie em, jeszcze z innymi nowymi produktami, które będą. No właśnie, dobrze, idziemy. Strona sto pięćdziesiąta szósta. Nie, źle sobie to chyba zaznaczyłam. E, dalej. Słuchajcie, na sto pięćdziesiątej dziewiątej wchodzi taki krem uniwersalny do pielęgnacji włosów, bez spłukiwania. E, ja sobie go z Focusa nie brałam, bo wiem, że on już tam był niedostępny przez jakiś czas. E, dziewczyny po prostu wykupiły ten krem już. dziesięć w jednym, krem do stylizacji włosów. Coś takiego bez spłukiwania. Nie wiem, dajcie znać, jak już używacie, dziewczyny, czy Wam się to sprawdziło, czy jest fajny. To jest podobno z filtrami na lato. E, też pomaga chronić przed uszkodzeniami termicznymi do dwustu trzydziestu stopni, czyli przed prostownicą, przed suszarką możemy sobie jakąś tam ilość nałożyć na włosy i stylizować. Zwiększa połysk, zmniejsza łamliwość. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa e, opinii Waszej na temat tego kremu do włosów. Dajcie proszę znać w komentarzach, dobrze, czy go macie. E, Dobra, i przechodzimy tutaj chyba do pielęgnacji. Nowa seria, już tutaj widzę. Aha, tu jeszcze takie miniaturki, warto zwrócić uwagę, na sto dziewięćdziesiątej pierwszej stronie możecie sobie kupić taki komplet kosmetyków, ewentualnie wszystko poko-, osobno też można sobie kupić, ale w zestawie wychodzi o wiele taniej, tak, za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście jeszcze macie swoją zniżkę na to, tak? Klubowiczki od każdego zamówienia już macie rabat. Nie płacicie tych cen katalogowych, które tutaj są, więc warto się zapisać. A żeby trafić do mnie, to w tym linku pod filmikiem zawsze się możecie do mnie zapisać. Serdecznie zapraszam do siebie. No i właśnie, mamy tutaj tak, balsam do ciała malina, mamy żel pod prysznic o zapachu limonki i szampon do włosów kokos. I to są takie buteleczki, które mają właśnie sto mililitrów, więc spokojnie do bagażu podręcznego, samolotowego możecie ze sobą je wziąć. Tak, pod różne rozmiary. Wiem, że teraz już będziecie szukać takich produktów, więc Avon też już ma. Czyli dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, najmniejszy rabat to jest piętnaście, największy czterdzieści w tym momencie, więc Więc zachęcam. Zawsze macie wszystko taniej z katalogu, tak, jak macie swoje konto w Avonie. Dobrze, i strona sto dziewięćdziesiąta druga, dziewięćdziesiąta trzecia to jest cała gama produktów nowych ze Senses, Piaski Malediwów. Tak, ja akurat mam tutaj ze sobą dwa produkty, to jest właśnie ten płyn żeberkowy, który mi ostatnio przyszedł. Myślałam, że zamówiłam duży, a przyszedł mi mały, ale to, to wszystko w porządku, ja po prostu mały wzięłam. I do tego mam jeszcze żel pod prysznic pięćset mililitrów. Wiecie, jak nowa seria, to ja zawsze, to ja zawsze muszę wypróbować. Macie też mgiełkę, macie mniejszy rozmiar żelu pod prysznic, jak potrzebujecie, więc pięć nowych zapachów wyszło. Tak, i to są te właśnie zapachy morza, soli morskiej i kwiatu frangipani. O, i ja mam te dwie rzeczy. Dobra, też mi się podoba. One, ta seria będzie zastępowała, słuchajcie, serię kokosowo, czyli tą Tahiti. Dobra, strona sto dziewięćdziesiąta piąta, nowe produkty do stóp, do pielęgnacji naszych stópek, nawilżające. Ja mam dwa z nich, słuchajcie, jeszcze też nie próbowałam, czekałam na Was, żeby Wam je pokazać. Tutaj, słuchajcie, teraz zapach na te lato wychodzi, jaki to jest guawa i marakuja. Tutaj mamy skrub, czyli peeling, a tutaj mamy nawilżający lotion. Ja sobie zaraz zobaczę, jak on pachnie. Delikatny różowy zapach. Myślę, że konsystencja bardzo szybko wchłaniająca się, ale pachnie cudownie, owocowo. I wiecie, te zapachy w Avonie nie są takie sztuczne. Są naprawdę fajnie naturalne, bo one są z naturalnymi um, wyciągami z owoców, z kwiatów, więc fajnie pachną. O Jezu, jak ładnie. Naprawdę nie, nie używałam jeszcze wcześniej tego. Nie otwierałam, dopiero teraz czekałam na Was. No ta marakuja i ta guawa. Ja nie wiem, jak guawa pachnie, ale okej, ale marakuja wiem. Pięknie. Tak, wygładza stopy, nawilża. I jeszcze jest trzeci produkt, spray do obuwia, do stóp. Uwalnia stopy od nieprzyjemnego zapachu. I to jest edycja limitowana i najlepiej kupić sobie trzy produkty, tak, bo wtedy czterdzieści pięć złotych, a około dwadzieścia, a pięćdziesiąt złotych kosztowałoby osobne każdy, każdy produkt. No i od tego oczywiście klubowiczki macie rabat, więc pamiętajcie o tym. Dobra, dobrnęłyśmy do końca katalogu. Tak jak widzicie, jeszcze również y, seria Care Sun.
Zmieniła swoją szatę graficzną. To są te produkty, które były, ale w innych fajnych, nowocześniejszych, zliftingowanych opakowaniach, więc jak używacie, to szukajcie właśnie Waszych ulubieńców tutaj. Tu jest ten spray chłodzący, pamiętacie, po, po kąpieli słonecznej. Tutaj mamy balsam wspomagający opalanie, fajny. No i tutaj różne, przeróżne filtry pięćdziesiątki ym, i dla dzieci, tak. Także znajdziecie je tutaj już powolutku, tak, filtry wchodzą, robi się słoneczko, chociaż teraz ma być zimno, ale, ale latem jak najbardziej. Dobrze, i przechodzimy do fokusika. Ja idę od razu tak od połowy, bo tam są najnowsze produkty, które wejdą do katalogów. I co ja muszę zamówić? Oczywiście żel najnowszy chyba dla niego, tak. Monaco Nights, czyli Noce Monaco. To jest strona trzydziesta siódma. To jest nówka. Malediwskie Oasis, tak, Maldives Oasis. Jakaś jeszcze kolejna seria Senses, czyli tutaj możemy sobie już wziąć płyn do kąpieli litrowy i duży żel pod prysznic pięćset mililitrów. Fajnie wyglądają. Ja już swoje pierwsze zamówienie oczywiście złożyłam e, i jak tylko mi to przyjdzie, to Wam od razu pokażę. E, Maseczki do włosów, słuchajcie, trzy rodzaje maseczek, e, trzy w jednym. Możemy je stosować na trzy sposoby. Po pierwsze, natychmiastowa codzienna regeneracja lub piętnastominutowa codzienna mas-, cotygodniowa, przepraszam, maska lub jednogodzinowa, jednogodzinna głęboka kuracja. No i dobra. I będą trzy, tak też mamy takie szampony do włosów, tak, awokado i olejek migdałowy, ekstrakt z moreli i masłem shea i ten trzeci olejek z orzechów makadamia i aloes. I ja sobie kup-, już zamówiłam tą środkową, bo mi najbardziej się sprawdza właśnie ten szampon z morelą. Już miałam dwa duże opakowania, tych wiecie, siedemset dwadzieścia mililitrów i bardzo fajnie mi się one sprawdzają, dlatego wzięłam sobie um, tą maseczkę na sprawdzenie. No są też nowe, będą nowe balsamy do ciała, tak, w kolejnych katalogach i tu już macie właśnie te przedpremiery, wszystkie pokazane, możecie sobie też kupić, już zacząć testować. Te ceny też są mniejsze niż takie, które będą w katalogach. Widzicie, tu nas też informują, że seria z lawendą zmieni opakowanie. Zobaczcie, też na takie nowsze, nowocześniejsze kremy do stóp również. O, czyli to jest ta stara seria, zamieni się w taką.
No i ten nowy krem, który wejdzie. On tutaj jest po czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale Wy też macie od tego swój wypracowany rabat jeszcze, także finalnie zapłacicie taniej. Mm, też jestem ciekawa tego kremu, fajnie. Dobrze, czterdziesta druga strona to nowości kosmetyczne. Będzie nowa Little Black Dress o imieniu, o imieniu, o nazwie Holiday. Ale wiecie co, będzie to ten sam zapach, który był rok temu. Te same nuty, właśnie widzicie, tu jest napisane, niby to jest nowość, ale ma te same nuty zapachowe co Little Black Dress Summer Party. Pamiętacie? Wchodziła taka fajna, cytrynowa, mała, czarna właśnie Summer Party i teraz będzie um, Holiday. No i jestem ciekawa, jak już dostanę tą wodę, to będę testowała. Mam nadzieję, że pamiętam jeszcze zapach tamtej ubiegłorocznej, więc spróbuję porównać. Inaczej będą też wyglądały zapachy Full Speed, chociaż tu ich jeszcze nie mamy pokazanych. Będzie nowy Sky Jump, ale to dopiero chyba w czerwcu. Także tu już macie naprawdę taki przedsmak nowości, o, na przykład też makijażowych, tak? Opalizujące konturówki, perłowe lakiery do paznokci, które teraz się zaczynają być znowu modne. Wiecie, w takich latach osiemdziesiątych perłowe były bardzo modne. Ja pamiętam, jak moja mama miała perłowe same lakiery. Róże, zobaczcie też jakie fajne, też bardzo mnie kusi ten Cheeky Coral i chyba go sobie zamówię. Brązujące, rozświetlające, matujące z serii Ultra. Także to wszystko już możecie sobie zamawiać. No i najnowszy czerwony tusz do rzęs będzie się nazywał Fenomenal chyba, tak? Coś takiego, poczekajcie, fenomenalny. Tak, wachlarz rzęs i tak dalej. Wiem, że ja go dostanę, słuchajcie, ze, w, ze, w zestawie dla lidera, więc będziemy też go sobie niedługo testować, tak? Ta paczka już niedługo mi przyjdzie w następnym tygodniu, więc już Wy też, ale oczywiście Wy, nie, które nie jesteście liderkami, jak najbardziej możecie już też sobie zamawiać ten tusz i próbować. Dobrze, słuchajcie, bo już mi mryga bateria, boję się, że mi się skończy. Fajnie, że byłyście ze mną, byliście ze mną, obejrzeliście do końca. Dajcie łapki w górę, bo to mnie motywuje, także super. I zostawcie też komentarz. <laughs> Dzięki, cześć, pa.